Tak naprawdę problem łzawienia, kiedy powinien nas, nas zaniepokoić? No, statystycznie wygląda to, to tak, że najczęściej ten problem patologicznego łzawienia pod postacią nadmiernego łzawienia występuje bądź to u dzieci, bądź u osób w wieku już podeszłym. Mechanizm powstawania tego typu problemu w zależności od wieku jest zgoła odmienny. U dzieci to są najczęściej problemy związane bądź to z problemami właśnie, jak wspomnieliśmy wcześniej, genetycznymi, czyli niewykształcenia bądź zwężenia dróg łzowych, które powodują to, że ta łza ucieka z worka spojówkowego. Często u dzieci jest to też problem związany z tym, że no, dzieci jakby nie rozumieją tego, że jeżeli oko zaczyna coś tam swędzieć, to nie wolno drapać, tak? No więc te zacieranie przysłowiowe tych oczek powoduje miejscowe odczyny zapalne, miejscowe obrzęki, które znowuż powodują, że te drogi łzowe się mogą blokować. Tak to wygląda. W wieku dorosłym, już takim późniejszym, w wieku podeszłym, ten problem zwykle dotyczy rozluźnienia całego aparatu ochronnego oka, czyli w miejscu, w którym znajdują się punkty łzowe, te miejsca no, ulegają pewnym przesunięciom, stąd jakby ta łza ma większy też często problem, żeby trafić w te odpowiednie kanaliki, w ten syfon taki przysłowiowy, skąd może się przedostać tą właściwą drogą do wnętrza nosa. Ale co ciekawe, też na przykład badania wskazują na to, że no, problem łzawienia występuje około pięciokrotnie częściej u kobiet niż u mężczyzn. Nie wynika to oczywiście z różnic anatomicznych aż tak bardzo, natomiast no, na podstawie badań stwierdzono, że problemem jest tutaj podstawowym używanie kosmetyków. Czyli panie, które stosują kosmetyki albo zbyt często, albo w nadmiarze, no mogą ten problem też mieć zdecydowanie częstszy, ponieważ no, te kosmetyki w pewien sposób zaczynają też gromadzić się, blokować zgodnie z odpływem łez w tych właśnie drogach łzowych. Często wcześniej przypisywało się taką rolę na przykład okładom. Były takie modne okłady, na przykład nasączone gaziki z waty z herbatą, z jakimiś takimi, prawda, ziołami, które działały oczywiście, że kojąco, ale z drugiej strony tworzył się pewien osad, który znowuż odkładał się w tych drogach łzowych. Także mniej więcej tak to wygląda.